Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus w kolejnym odcinku z naszego geometrycznego cyklu. Tym razem mamy wykazać tego typu równanie na podstawie trójkąta, który został zbudowany na podstawie treści, którą sobie przeczytamy. Czyli mamy trójkąt A B C, jest to trójkąt dowolny, w którym A C jest równe B, B C jest równe A i nasz kąt przy wierzchołku C jest równy dwa alfa. Czyli z wierzchołka C poprowadzono dwusieczną kąta, a więc tutaj pozwoliłam sobie zapisać alfa, alfa, łącznie daje dwa alfa. I ta dwusieczna przecięła bok A B, leżący naprzeciwko, jak widzimy, w punkcie D. I na podstawie tych informacji mamy wykazać, że C D, czyli ten odcinek, który tu powstał, jest równy dwa A B cosinus alfa dzielone przez A plus B. Jak się można za to zabrać? Moi drodzy, zauważmy na początek e, bardzo ciekawą rzecz. Przede wszystkim A, B oraz alfy są znane. Jako że poda- zostały podane w zadaniu, traktujemy je jako wiadome elementy, jako parametry. I teraz, moi drodzy, tak. Nasz trójkąt A B C poprzez podział przez dwusieczną składa się teraz z dwóch trójkątów, w których tak naprawdę znamy kąt, znamy bok, tutaj też znamy kąt i znamy bok i wspólny jest odcinek C D. Odcinek C D oznaczę sobie poprzez X i wykorzystamy właśnie to, że jest on wspólny. I teraz, moi drodzy, tak. Jak mogę zapisać pole trójkąta A B C? No więc tak, nasze pole trójkąta A B C, korzystając z danych, które mamy na rysunku, możemy zapisać w postaci jedna druga. I teraz tak, znam boki i kąt, czyli mam taki wzór, który sobie tutaj szybciutko przypomnimy, który zazwyczaj jest w takiej wersji, że tutaj mamy boki i mamy kąt między tymi bokami i wówczas zapisuję, że to jest jedna druga razy bok razy bok, czyli A razy B i razy sinus kąta między tymi bokami. Ważna jest sprawa, dlatego że gdyby to alfa było gdzieś tu lub tu, czyli nie byłoby między tymi naszymi A i B, to wówczas ten wzór nie działa. W naszym przypadku A i B mam tutaj u góry i wzór będzie działał, dlatego że mam kąt wiadomy między tymi bokami. No więc zapisuję, że pole naszego trójkąta A B C to jest jedna druga razy A razy B i razy sinus. Wiemy, że kąt, y, że kąt przy wierzchołku C jest równy dwa alfa, czyli to jest sinus dwa alfa. Po co mi teraz pole tego trójkąta? Jeżeli on składa się z dwóch trójkątów o wspólnym e, boku, mogę też zapisać ich pola. Czyli na przykład pole trójkąta A D C, czyli tego A D C, jest równe. Z podobnej własności korzystając, mam jedna druga razy x razy b i razy sinus kąta między nimi, a to jest w tym wypadku alfa. Podobnie mogę zrobić z trójkątem D B C, czyli moje pole trójkąta D B C, możecie próbować sami zapisywać, to jest jedna druga razy x razy a i razy także sinus alfa, bo tu jest dwusieczna, czyli ten kąt jest taki sam. I teraz możemy zapisać, że suma tych dwóch pól jest równa temu. Spróbujmy to zrobić, bo wówczas możemy sobie wyliczyć na przykład w jakiś sposób x i może nam to pomóc wykazać naszą, nasze równanie. Czyli jedna druga, po lewej będzie pole trójkąta A B C, czyli mamy A B razy sinus dwa alfa równa się sumie, czyli mamy jedna druga X B sinus alfa i jedna druga X A sinus alfa. I teraz tak, żeby sobie uprościć, mnożymy obustronnie przez dwa, żeby pozbyć się ułamka. Czyli mnożymy przez dwa. Po lewej zostaje mi A B sinus dwa alfa, a po prawej, moi drodzy, mogę już coś zacząć działać. Mogę sobie wyłączyć, bo tutaj te jedna druga i jedna druga znikną po pomnożeniu przez dwa i zostanie X B sinus alfa, a tu zostanie X A sinus alfa. Więc ja sobie postanowiłam, że tego x już wyłączę i zobaczę, co zostanie w nawiasie. Jak tu zabiorę x, to zostanie b sinus alfa. A jak tu zabiorę x, to zostanie a sinus alfa. I po co mi to? Moi drodzy, jeżeli ja tu mam x, tu mam wiadome wszystkie, czyli tak jakby mam już liczbę, tutaj też mam wszystkie wiadome, to dzięki temu mogę wyznaczyć sobie x. Jak to zrobić? Należy obustronnie podzielić przez to, przez ten cały nawias. I dostaję wówczas, że mój x jest równy. I mamy tak, A B sinus dwa alfa dzielony przez ten cały nawias. Czyli mamy b sinus alfa plus a sinus alfa. I generalnie, moi drodzy, zaczyna to wyglądać już podobnie do tego, co byśmy chcieli. Ale w dalszym ciągu nie mamy po pierwsze kosinusa i w mianowniku mamy za dużo. Mamy tutaj a plus b, ale ten sinus nam przeszkadza. Dlatego udajemy się do funkcji trygonometrycznych w poszukiwaniu odpowiedzi, co to jest sinus dwa alfa. Sinus dwa alfa, czyli sinus kąta podwójnego, to jest dwa sinus alfa kosinus alfa. Jeżeli ja to podstawię teraz tutaj do mojego x, to będę miała tak, A B razy dwa sinus alfa kosinus alfa dzielone przez. I teraz, moi drodzy, zrobimy tak, że w mianowniku mamy wspólne sinus i sinus, czyli wyłączę go sobie i w nawiasie zostaje mi a dodać p. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Tu jest mnożenia i tu wszędzie też są mnożenia. Czyli ja tego sinusa i tego sinusa mogę skrócić i zostaje mi po znaku równości, jak uporządkuję, bo tu jest wszędzie mnożenie, czyli jest przemienne. Czyli mogę zapisać dwa a b, tutaj żeby się nie myliło, że to jest do tego, czyli to jest dwa a b cosinus alfa i na dole zostaje a plus b. Czyli zobaczcie, uzyskaliśmy to, co mamy po prawej stronie naszego równania. A teraz, moi drodzy, przejdźmy się na chwilę po lewej stronie, bo wiemy, że x z naszego rysunku to jest po prostu C D, czyli, moi drodzy, co należało wykazać. I wykazaliśmy to na podstawie prostych własności związanych z polami trójkątów, czyli czasami przydaje się nie tylko wzór jedna druga a razy h, ale warto też zaglądnąć do jakichś innych, troszeczkę ciekawszych wzorów. To jest, moi drodzy, koniec tego odcinka. Jeżeli macie jakieś ciekawe zadania z geometrii, które chcielibyście, abyśmy zaprezentowali w naszym cyklu, zachęcam do kontaktu mailowego, moi drodzy. Mail jest na tablicy i w opisie do filmu. Zachęcam także do polubienia filmu, subskrypcji kanału i słyszymy się w następnym.